Mamy podpunkt F, ja wypisuję przyprostokątne, a wy w tym czasie zostawiacie łapkę w górę, może jakiś jeszcze komentarz, żebyśmy potem mogli kontynuować naszą serię. Dobrze. A 16, B 30. Do naszego wzoru podstawiamy na twierdzenie Pitagorasa 16 kwadrat plus 30 kwadrat to c kwadrat. Z pierwszego 256, potem 3 do kwadratu to 9 i dopiszę 2 zera, to c kwadrat. Dodajemy 1156 c kwadrat, zamieniam stronami, obustronnie odwrotność potęgowania pierwiastkuję, więc tu mamy pierwiastek z liczby 1156, a więc c to 34.